Dzień dobry! Dzisiaj zrobię niesamowicie smaczne, znakomite i proste w przygotowaniu ciasto sezamowiec. Wiem, że to nie jest nowość i dużo osób zna ten przepis, ale ja chcę pokazać jego przygotowanie na swój sposób. Gorąco polecam przepis i zapraszam do oglądania. Żeby nie przegapić nowych i sprawdzonych przepisów, proszę zasubskrybuj mój kanał, zostaw komentarz i polubienie. Będę bardzo wdzięczna. Przygotowanie zaczynamy od ciasta kruchego. Wszystkie składniki powinny być w temperaturze pokojowej. W misce łączę żółtka, cukier drobny i ucieram przez 5 minut do jasności. Następnie dodaję śmietanę osiemnastkę, roztopione masło lub margarynę i całość dokładnie mieszam do połączenia. Mąkę tortową typu 450 i proszek do pieczenia przesiewam. Dodaję do rzadkiej masy i zagniatam miękkie i elastyczne ciasto. W razie potrzeby można dodać więcej mąki, w tym przypadku, gdy ciasto bardzo przykleja się do rąk. Zawijam go w folię spożywczą i wkładam do lodówki na 30 minut. A w międzyczasie przygotuję pianę z białek. Białka w temperaturze pokojowej przelewam do miski, dodaję sól i ubijam do uzyskania piwnej piany. Stopniowo zaczynam dodawać cukier, cały czas ubijając na najwyższych obrotach. Kiedy uzyskamy sztywną i lśniącą pianę, a cukier całkowicie się rozpuści, dodajemy skrobie kukurudziane lub ziemniaczane. Miksuję jeszcze przez chwilę na wolnych obrotach. Orzeszki włoskie, drobno posiekane, dodaję do piany z białek i krótko mieszam. Następnie ciasto wyciągam z lodówki i dzielę na dwie równe części. Rozwałkowuję pierwszą i przekładam do formy o rozmiarach 20 na 20 cm.
Tu trochę dociągam do brzegów foremki, żeby blat po upieczeniu był równy. Na ciasto wykładam mrożone owoce, które można zastąpić powidłami z czarnej porzeczki, śliwek lub agrestu. Wykładam pianę białkową, równomiernie rozprowadzam i wkładam do nagrzanego piekarnika. Blat piekę przez 40 minut na drugim poziomie od dołu w temperaturze 170 stopni. Wierzch ciasta powinien się zarumienić. Wyciągam i pozostawiam do wystudzenia. A tymczasem przygotuję placek z sezamem. Rozwałkowuję drugą część ciasta i przekładam do formy. Na warstwę z sezamem w rondelku łączę masło, miód, u mnie pszczeli, ale też można zastąpić na sztucznym, cukier, doprowadzam do wrzenia i gotuję przez 3 minuty. Następnie wsypuję nasiona sezamu, pokrojone orzeszki, u mnie nerkowce, ale mogą być inne, takie jakie lubicie. Mieszam, gotuję całość jeszcze przez 4 minuty. Ciepłą masę wykładam na ciasto, rozprowadzam i piekę w 180 stopniach przez 20 minut. Gotowy blat po upieczeniu jest trochę twardy, ale tak powinno być. Proszę się nie martwić. Placek z sezamem pozostawiam do wystudzenia, a w międzyczasie przygotuję krem halwowy. Do miski wkładam miękkie masło, przesiewam cukier puder i ucieram, aż stanie się białe. Oczywiście, jeśli nie lubicie bardzo słodki krem, cukier puder można pominąć. Cały czas miksując, dodaję do masła porcjami pokruszoną halwę. U mnie waniliowa. Ubijam wszystko, a na koniec wlewam odrobinę aromatu migdałowego. Pamiętajcie, że wszystkie składniki powinny być w temperaturze pokojowej, żeby krem nam się nie zważył. Ale nawet jeśli tak się stanie, można to poprawić. Wystarczy trochę podgrzać krem w kąpieli wodnej i ponownie ubić. I powinno być ok. Składamy nasz tort. Na podkład daję trochę kremu. Robię to dlatego, żeby podczas przemieszczania ciasto nam nie zjechało. Wykładam placek z sezamem, smaruję go obficie kremem, staram się równomiernie rozprowadzić i przykrywam ciastem z bezą i owocami.
Boki smaruję kremem i pozostawiam ciasto na 1 godzinę w temperaturze pokojowej, żeby placek z sezamem trochę zmiękł, bo po upieczeniu, jak mówiłam wcześniej, jest twardy. A w międzyczasie obsmażam płatki migdałowe, które wykorzystam do obsypania boków ciasta. Bardzo lubię używać orzeszków migdałowych do dekoracji swoich ciast, ponieważ dzięki nim wypieki wyglądają bardziej efektownie i apetycznie. Dokładnie jak z najlepszej cukierni. Gotowy tort wkładam do lodówki, najlepiej na 24 godziny, żeby nabrał smaku. Po wyciągnięciu z lodówki, bezpośrednio przed podaniem, pozostawiam go w temperaturze pokojowej na pół godziny, żeby było łatwiej kroić. Z pewnością mogę powiedzieć, że się udało. Tort nie jest zbyt słodki, a wszystkie warstwy idealnie się komponują. Napiszcie proszę w komentarzu, skąd mnie oglądacie i czy podobają się Wam moje wypieki. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.